Dzisiejsza historia dotyczy czegoś tak małego i tak prostego, że większość ludzi to lekceważy. A jednak ojciec Pio powiedział, że ta jedna rzecz ma moc poruszenia samego serca nieba. Mówimy o jednej modlitwie Zdrowaś Maryjo. Jeśli śledzicie nasze opowieści, wiecie już, że ojciec Pio widział to, co dla zwykłych ludzi jest niewidoczne. Widział aniołów, dusze, czyściec i łaskę działającą w świecie. Ale spośród wszystkich niezwykłych rzeczy, których doświadczył, niewiele wstrząsnęło nim tak bardzo, jak potęga ukryta w tej krótkiej modlitwie. Powiedział kiedyś coś radykalnego: gdybyście znali wartość jednego Zdrowaś Maryjo, do końca życia odmawialibyście only tę modlitwę. Dlaczego? Co takiego zobaczył ojciec Pio? Co wydarzyło się, że skłoniło go do tak mocnych słów? To nie jest tylko teoria, to historia wydarzenia, którego był świadkiem. Ojciec Pio wiedział, że modlitwa to nie są magiczne formułki. Nauczał, że Zdrowaś Maryjo to coś więcej niż słowa. To był, jak mówił, akt oddania swojego serca w dłonie matki. Żył tą modlitwą. Odmawiał ją bez przerwy. Słyszano, jak szeptał ją podczas spowiedzi, idąc korytarzem, a nawet gdy przeżywał agonię stygmatów. Dla niego każde Zdrowaś Maryjo było jak pocałunek złożony w dłonie Maryi. A on wierzył, że ona nigdy nie zatrzymuje tych pocałunków dla siebie. Zawsze zanosiła je prosto do Jezusa. Ale prawdziwa tajemnica zaczęła się pewnego wieczoru, gdy ojciec Pio modlił się w chórze zakonnym. Było cicho. Nagle jego twarz się zmieniła. Według świadectwa jednego ze współbraci, który był wtedy obecny, ojciec Pio nagle zbladł. Jego oczy wypełniły się łzami, ale nie patrzył na ołtarz. Wpatrywał się intensywnie w pusty kąt kaplicy, jakby ktoś tam stał. Trwało to chwilę. Gdy ojciec Pio wrócił do siebie, brat podszedł do niego i ostrożnie zapytał: Ojcze, co się stało? Co zobaczyłeś? Ojciec Pio odpowiedział cicho: Widziałem duszę z czyśćca. Zrobił pauzę, jakby zbierał myśli po tym, co zobaczył, a potem dodał coś, co wstrząsnęło zakonnikiem. Przyszła mi podziękować za modlitwę, za jedno Zdrowaś Maryjo, o którym ja dawno zapomniałem, ale o którym nie zapomniało niebo.
Ojciec Pio wyjaśnił, o co chodziło. Wcześniej tego samego dnia, idąc przez klasztorny dziedziniec, był zajęty swoimi myślami. W pewnym momencie, niemal mechanicznie, wyszeptał w roztargnieniu jedno „Zdrowaś Maryjo” w intencji kogoś, kto go potrzebuje. To nie była głęboka kontemplacja. Nie było w tym żadnych wielkich uczuć. Był to zwykły, przelotny akt miłosierdzia. Zapomniał o tej modlitwie w chwili, gdy ją wypowiedział, ale niebo nie zapomniało. Ta dusza, która mu się ukazała, przyszła mu pokazać, co stało się dzięki tej jednej zapomnianej modlitwie. Pokazała mi moment, w którym to Zdrowaś Maryjo jej dotknęło, opowiadał później ojciec Pio. Opisał to tak, jakby kropla chłodnej wody padła na rozżarzony węgiel. Powiedział, że dusza poczuła natychmiastową ulgę, nie tyle ulgę od kary, ile ulgę od straszliwej tęsknoty za Bogiem. Ta mała modlitwa stała się ostatnim impulsem, który wepchnął ją do nieba. To doświadczenie całkowicie zmieniło sposób, w jaki ojciec Pio mówił o modlitwie. Od tamtej chwili ojciec Pio zaczął z nową mocą uczyć swoich duchowych synów i córki. Nigdy, przenigdy nie lekceważcie najmniejszej modlitwy. Powtarzał, że żadna modlitwa nie jest stracona, nawet ta, która wydaje nam się słaba, rozproszona czy mechaniczna. Tłumaczył to w ten sposób. Gdy odmawiasz Zdrowaś Maryjo, to tak, jakbyś zapalał świecę i oddawał ją w ręce Matki Bożej. To już nie ty decydujesz, komu to światło jest najbardziej potrzebne. To ona. Nalegał, że Matka Boża nie patrzy na piękno naszych słów, ani nawet na siłę naszej koncentracji. Ona patrzy na intencje serca, na sam akt miłości, nawet jeśli jest on mały. Nie módlcie się tylko wtedy, gdy czujecie się pobożni, ostrzegał. Módlcie się zwłaszcza wtedy, gdy czujecie się puści, oschli i słabi. Te modlitwy odmawiane w ciemności mają największą moc. To są te Zdrowaś Maryjo, które ratują duszę. A potem opowiedział inną historię, która jeszcze mocniej ilustruje tę tajemnicę. Historia dotyczyła modlitwy dziecka, zapomnianej przez lata, która okazała się kluczem do raju. Ta druga historia wydarzyła się pewnego popołudnia w konfesjonale. Ojciec Pio spowiadał kobietę, która była głęboko strapiona. W pewnym momencie w trakcie spowiedzi nagle przerwał. Zamilkł, a jego spojrzenie powędrowało ponad jej głową, jakby widział kogoś innego w pomieszczeniu.
Kobieta zamilkła, nie wiedząc, co się dzieje. Po chwili twarz ojca Pio złagodniała i na jego ustach pojawił się ledwo zauważalny uśmiech, co było rzadkością w surowości sakramentu. Spojrzał na nią i powiedział cicho: Córko, idź w pokoju. Twoja matka jest w chwale. Kobieta wybuchnęła płaczem, który był mieszanką szoku i ulgi. Jej matka zmarła wiele lat wcześniej, a kobieta przez cały ten czas nosiła w sercu ogromne poczucie winy, że nie modliła się za nią wystarczająco dużo, że zawiodła. Później, gdy bracia zapytali ojca Pio, co tak naprawdę się wydarzyło w tym konfesjonale, jego odpowiedź ponownie ich zszokowała. Widziałem jej matkę, powiedział. Powiedziała mi, że weszła do nieba. Ale nie dzięki modlitwom, które ta kobieta odmawia teraz, pełna poczucia winy. Powiedziała, że została uwolniona dzięki jednemu Zdrowaś Maryjo, które jej córka odmówiła za nią, gdy była jeszcze małą dziewczynką. Bracia, słysząc to, byli zdumieni. Jak to możliwe, jak jedna zapomniana modlitwa dziecka mogła mieć większą moc niż lata modlitw odmawianych przez dorosłą kobietę? Ojciec Pio wyjaśnił im tę tajemnicę. Ta kobieta, powiedział, modli się teraz z poczucia winy i lęku. Jej modlitwy są ciężkie od jej własnego smutku. Ale tamta modlitwa, ta z dzieciństwa, była zupełnie inna, była czysta. Opisał, co zobaczył. Pewnego dnia, wiele lat temu, jako mała dziewczynka, zobaczyła, że jej matka jest smutna lub cierpi. I w tym momencie, z prostotą, na jaką stać tylko dziecko, odmówiła za nią jedno Zdrowaś Maryjo. To był prosty odruch miłości, nic więcej. Prawdopodobnie zapomniała o tym minutę później. Tu właśnie tkwiła tajemnica. Dziecko nie modliło się, by coś uzyskać. Modliło się, bo kochało. Ale niebo nie zapomniało, kontynuował ojciec Pio, a jego głos był pełen przejęcia. Niebo przechowuje takie modlitwy jak najcenniejsze klejnoty. Czekały na odpowiedni moment. I to właśnie ta jedna, czysta modlitwa miłości stała się drabiną, po której jej matka ostatecznie weszła do raju. Wtedy ojciec Pio zaczął nauczać, że łaska działa inaczej niż myślimy. Ziarno pszenicy staje się chlebem, mówił. Kropla wody ratuje życie na pustyni, a jedno Zdrowaś Maryjo staje się zbawieniem.
Siła tej modlitwy nie ograniczała się jednak tylko do dusz w czyśćcu. Ojciec Pio był przekonany, że ma ona realną moc tu na ziemi, zwłaszcza w chwilach absolutnej ciemności. Istnieje słynne świadectwo żołnierza, który przeżył piekło wojny. Przyszedł do ojca Pio roztrzęsiony. Opowiedział mu, że był na polu bitwy, wokół niego świstały kule i wybuchały granaty. W pewnym momencie, gdy tuż obok niego nastąpiła potężna eksplozja, był pewien, że to już koniec. W tym ułamku sekundy absolutnego terroru nie myślał logicznie, nie modlił się pobożnie. Po prostu instynktownie krzyknął: Zdrowaś Maryjo, pomóż mi! Przeżył, choć nie potrafił wyjaśnić jak, podczas gdy inni wokół niego zginęli. Ale dręczyło go pytanie. Przyszedł do ojca Pio i zapytał: Ojcze, czy taka modlitwa się liczy? To nie była modlitwa wiary, to był czysty, zwierzęcy strach. Czy Bóg w ogóle słucha czegoś takiego? Ojciec Pio spojrzał na niego ze współczuciem i odpowiedział stanowczo: Czy się liczy? Synu, czy ty wiesz, dlaczego w ogóle żyjesz? Żyjesz, ponieważ twój krzyk wezwał twoją matkę. Następnie ojciec Pio wyjaśnił mu coś kluczowego. Zdrowaś Maryjo, wypowiedziane w panice, wciąż jest Zdrowaś Maryjo. Bóg słucha takich modlitw nawet uważniej, ponieważ panika to po prostu serce, które pęka z bólu i woła o pomoc. W takiej modlitwie nie ma pychy, jest tylko szczera potrzeba. Ojciec Pio wierzył, że Matka Boża używa modlitwy Zdrowaś Maryjo jako narzędzia, by dotrzeć do dusz, które wydają się być poza wszelkim zasięgiem. Dusz zatwardziałych przez tam lata grzechu, ludzi umierających w buncie lub tych, którzy przez całe życie odpychali od siebie Boga. Opowiedział historię pewnego umierającego człowieka. Był to człowiek, który przeżył życie w gniewie i zgorzknieniu. Teraz na łożu śmierci odmawiał spowiedzi i bluźnił każdemu, kto wspominał o Bogu. Jego rodzina była zrozpaczona. W akcie desperacji pobiegli do ojca Pio, błagając go o cud. Ojciec Pio nie poszedł go odwiedzić. Wiedział, że jego obecność nic nie da. Zamiast tego w swoim klasztorze po prostu skłonił głowę i odmówił jedno Zdrowaś Maryjo w intencji tego człowieka, prosząc Maryję, by sama tam poszła. Minęło kilka minut. W pokoju umierającego, który był pełen napięcia i złości, nagle zapadła cisza. Mężczyzna, który od czterdziestu lat nie wypowiedział żadnej modlitwy, otworzył oczy, spojrzał w pustkę i wyszeptał wyraźnie: Matko, pomóż mi.
Jego serce pękło, poprosił o kapłana, odbył spowiedź i jeszcze tej samej nocy zmarł w pokoju. Kiedy bracia zapytali ojca Pio, jak to możliwe, jego odpowiedź była kluczowa dla zrozumienia tej tajemnicy. To nie była moja modlitwa, powiedział. To była obecność Maryi wewnątrz tego Zdrowaś Maryjo. Kiedy ją wzywasz, ona sama przychodzi. Nazywał Matkę Bożą skarbniczką zapomnianych modlitw. Mówił, że ona zbiera każde Zdrowaś Maryjo, nawet te odmawiane w roztargnieniu, w strachu czy przez dzieci, i zachowuje je jak klejnoty. A potem, w chwili największej potrzeby, w chwili, gdy dusza walczy o wieczność, ona używa jednej z tych modlitw, aby otworzyć drzwi, których nikt inny nie mógł otworzyć. Dla ojca Pio Zdrowaś Maryjo nie było tylko prośbą, było to wydarzenie duchowe, siła. Mawiał, że dusza nie może pozostać taka sama po tej modlitwie, albo się wznosi, albo drży. Nigdy nie uważał, że modlitwa może być zmarnowana lub odmówiona za późno. Kiedyś ktoś go zapytał: Ojcze, co jeśli modlę się za kogoś, kto już umarł i jest w niebie lub piekle? Czy moja modlitwa jest stracona? Ojciec Pio odpowiedział: U Boga nie ma za późno. My żyjemy w czasie, Bóg nie. Twoja modlitwa, którą odmawiasz dzisiaj, może stać się łaską, którą Bóg umieścił w momencie śmierci tej osoby, nawet jeśli wydarzyło się to dwadzieścia lat temu, pod koniec jego życia, gdy jego ciało było wyczerpane, a dłonie zbyt drżały, by utrzymać różaniec, bracia pomagali mu przesuwać paciorki. Lekarz, widząc jego wysiłek, gdy ledwo trzymał się życia, zapytał: Ojcze, dlaczego? Potrzebujesz odpoczynku. Ojciec Pio odpowiedział szeptem, nie otwierając oczu: Jeśli ja przestanę, jakaś dusza może czekać dłużej, a jeśli jedno Zdrowaś Maryjo może skrócić jej oczekiwanie, jak mogę odpoczywać? Jego ostatnia nauka była najprostsza ze wszystkich. Módlcie się za zmarłych, kochajcie ich. Jedno Zdrowaś Maryjo może być momentem, w którym spotkają Boga. Dla niego nie była to teoria, to była rzeczywistość, którą widział. W ciszy swoich ostatnich chwil na ziemi, gdy nie miał już siły mówić, bracia, którzy przy nim czuwali, słyszeli tylko jeden dźwięk. Słaby szept, powtarzający w kółko te same słowa. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo. To była ostatnia modlitwa, jaką wypowiedział. Modlitwa, o której wiedział, że może ocalić każdego. Modlitwa, o której wiedział, że może zmienić wieczność.